Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Na poprzednim filmiku wspomniałem, że obecnie znajduję się na ziemi, na której nasz Pan Jezus Chrystus jeszcze nie zatriumfował, a więc Półwysep Arabski. Podkreślam słowo jeszcze, że przed nim zegnie się wszelkie kolano, ale żeby także do tego nastąpiło i to w sposób jak najbardziej dobrowolny, pozostaje nam modlitwa. Modlitwa o triumf wiary katolickiej. Mocno wierzymy, że wiara katolicka jest jedyną prawdziwą wiarą i religią, do której dobrowolnego przyjęcia zapraszasz każdego człowieka. Niech święta katolicka i apostolska wiara ponownie zatriumfuje w Kościele i na świecie, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Pogromczyni wszelkich herezji oraz wielkich męczenników i wyznawców wiary, tak aby ani jedna dusza nie poszła na zatracenie, a dostąpiwszy raczej poznania Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela rodzaju ludzkiego, dzięki prawowitej wierze i sprawiedliwemu życiu osiągnęła wieczne błogosławieństwo w Tobie, o Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, na wieki wieków. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze, Synu i Duchu Święty, klękamy przed Twoim majestatem i składamy Ci z głębi naszych serc dziękczynienie za bezcenny dar wiary katolickiej, który raczyłeś nam objawić przez Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka.